Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny odcinek serii edytorów grafiki. Kontynuujemy pracę z Magica Voxel, a zasadniczo dopiero zaczynam ją pracę, ponieważ w poprzednim odcinku pokazałem Wam, jak pobrać w ogóle Magica Voxel. Może zacznijmy w ogóle od obsługi programu. Widzimy tutaj taki kwadrat trójwymiarowy, zasadniczo nie kwadrat, tylko sześcian. Po lewej stronie mamy paletę, pędzle i inne funkcje, tutaj mamy pozostałe funkcje edycyjne, projekty i funkcje związane z zapisywaniem, otwieraniem dokumentów. Będę o nich przy okazji mówił tam szerzej, przy okazji kolejnych odcinków. Dzisiaj zajmiemy się tylko i wyłącznie obsługą programu i prostym rysowaniem. Ten sześcian, jak już powiedziałem, czy też kwadrat trójwymiarowy, został zrobiony, jest to tak naprawdę duży voxel. W ogóle co to jest voxel? Magica Voxel, program, nazwa Magica, magiczny voxel. Voxel to jest nic innego jak piksel razy piksel razy piksel. Tak jak mamy metry, metry kwadratowe, metry sześcienne, to jest piksel do sześcianu, piksel do trzeciej. Tak należałoby to interpretować. Zobaczcie, ja teraz obracam tę całą bryłę. Robię to za pomocą prawego przycisku myszy. Trzymając go w odpowiednim momencie, dzięki temu mogę ją obracać. Scrollem mógłbym teraz tutaj ten fragment sobie przybliżyć. Aczkolwiek ten tryb nie jest najłatwiejszy, bo nie zawsze możemy dostać się do miejsca, w które chcemy. Dlatego ja osobiście często też korzystam z opcji Freestyle Camera. Tutaj korzystaliśmy domyślnie z Perspective Camera, a teraz wybieram opcję Freestyle Camera. I teraz za pomocą wsadu mogę dokładnie kontrolować pozycję, w której widzę mój sześcian. Ok, ale czy ja mogę teraz coś rysować w tym momencie? I tak, i nie. Od czego to zależy? Ponieważ w tym momencie cały obszar, w którym mamy dyspozycję do rysowania, jest zajęty przez tą bryłę. Mogę tutaj w tym momencie prawym przyciskiem myszy, przyciskiem po prawej stronie, przyciskiem Clear to wyczyścić lub zapełnić, jeżeli bym chciał. Zwróćcie uwagę, że ten obszar jest dość mały, jak na pracę, którą byśmy chcieli robić. Tutaj na górze mamy wielkość do dyspozycji. Maksymalna wielkość to jest 265 bodajże. Nigdy nie pamiętam. Zaraz sprawdzę. 256 na 256 na 256, czyli długość, szerokość i wysokość. W tej kolejności to powinno być, jak mnie pamięć nie myli. Ok, skoro już wyczyściliśmy obszar, powiększyliśmy go sobie, to teraz czas na rysowanie. Żeby rysować, potrzebujemy pędzli. Jeżeli nie widzicie tak jak ja, to w tym momencie musicie kliknąć O i wtedy będziecie wszystko, nawet więcej będziecie widzieli. Czasem nawet tych przycisków nawet nie widać, dlatego warto wtedy sobie to wszystko wybrać. Dobra. I teraz tak, mamy, jeśli chodzi o pędzle, mamy 6 rodzajów pędzli z 3 funkcjami.
W zależności od tego, którą funkcję wybierzemy, tak będą pędzle działały też. Attach, czyli dodawanie, erase, czyli usuwanie i paint, malowanie. Jakby ktoś angielskiego nie znał. I teraz tak. Wybieram attach, wybieram, zacznę może od voxel mode'a i w tym momencie mogę sobie rysować tak jak ołówkiem. Zwróćcie uwagę, że ja rysuję na ścianach, ja nie rysuję w przestrzeni. No dobra, a jaka jest różnica w takim razie między funkcją 2D a funkcją 3D? Spróbujmy funkcji 3D. W tym momencie ja nie widzę różnicy. Wy prawdopodobnie też nie. Proponuję w takim razie powiększyć sobie to tutaj na 5. I teraz zobaczmy funkcję 2D. Też namaluję tak, jak pędzlem. A teraz funkcja 3D. Czy widzicie różnicę? Pewnie jeszcze jej nie widzicie. Może widzicie, że ja stawiam to za pomocą takich jakby kółek. Powiększę jeszcze troszkę, żeby wam pokazać to. 30. Widzimy? Tak wygląda teraz pędzel nasz, a tak wygląda pędzel w 2D. Jak widzicie, jest różnica. Dobrze, ale to był, tak jak powiedziałem, to był voxel mode. Zwróćcie uwagę, że możemy, wybierając inny tryb, możemy przyciskiem V przejść na voxel mode, tak? Czyli tutaj warto sprawdzać to, co jest napisane na samym dole. Tutaj w tym miejscu są podpisane różne opcje, gdzie, co i jak. I tutaj macie też informacje o skrótach klawiszowych, jakie możecie korzystać. Dobrze, przejdźmy do kolejnej funkcji, czyli Geometric, L. I tutaj mamy do wyboru domyślnie linię. Zwróćcie uwagę, że linia nie powstała tak, jak by wam się wydawało, czyli po przekątnej, tylko zostało to zrobione na krawędziach. Podobnie jak w Minecrafcie nie można robić w powietrzu. Ja wiem, że to wygląda tak, że to jest dobrze, ale nie jest dobrze. Poza liniami mamy jeszcze możliwość robienia kwadratów, ale płaskich. I podobnie jest z kółkami. Dobra. To był Geometric Mode, a teraz mamy, wyczyszczę sobie, a teraz mamy jeszcze kolejny tryb, Voxel Shader Mode, czyli robienie trójwymiarowych kul, w których możemy ustawić dokładnie, jak to będzie wyglądało wszystko i przesuwać te obiekty, lub z kwadratem.
Gdzie tutaj akurat już funkcji przesuwania nie ma. Jest jeszcze funkcja Face Mode i to jest chyba najciekawsza funkcja, jaka jest. Ja może Wam zademonstruję ją w ten sposób. Zrobię tutaj sobie kółko i teraz wykorzystam funkcję Face Mode i wcisnę tutaj i zacznę wyciągać. Zobaczcie, stworzyłem taki oto cylinder. Oj, zgubiłem się. A, bo nie w ten klawisz wciskałem. Także Face Mode służy do wyciągania. To teraz sprawdźmy funkcję Face Mode z Erase'em. Tak? Wyciąganie. Ale to nie wszystko. Jeżeli teraz byśmy na przykład tutaj narysowali kwadrat, tak? To przy użyciu Face Mode'a, chyba FK, mogę to dalej w tym dziurę większą zrobić. Czyli zwróćcie uwagę, jak fajnie połączyłem funkcję Face Mode z Erase'em i z Voxel Mode'em, czy nie, z Geometry Mode akurat. No to jeszcze zostało nam malowanie. Oczywiście malowanie też działa różnie w zależności od tego, co wybierzemy. Linię. Tak? Znaczy w tym momencie akurat są włączone kółka, ale no to działa na obszarze. Pojedyncze fragmenty, tylko oczywiście wielkość jest dość duża. Jakbym dał mniejszą wielkość, to bym mógł malować tylko fragmenty. Dam 1. Przybliżę. I teraz zobaczcie, maluję pojedyncze elementy. Przybliżę się, żebyście to widzieli. Tak, do sterowania generalnie trzeba przywyknąć. Warto czasem wtedy łączyć kilka funkcji ze sobą, tak? Albo zmieniać po prostu style kamery, żeby dotrwać wygodnie. I teraz ja pokolorowałem to coś i teraz dzięki temu mogę też, to jest troszkę inne, ten element jest inny niż całość, więc mogę za pomocą Erase'a i Face Mode'a ten fragment akurat wyciąć. Nie wiem, czy widzicie dziurę. Tutaj sobie, o, tutaj może być lepiej tą dziurę widać. Także różnie będzie działało. A teraz zobaczmy jeszcze Paint z funkcją Face Mode. W funkcji Geo nam nic nie będzie działało, ale w funkcji Color cały ten element nam się pokoloruje. Zobaczcie. Ale tylko z tej strony. Ale nie da się pokolorować tylko jednej ściany voxela. Trzeba pokolorować cały voxel. Stąd też wygląda tak, a nie inaczej.
No dobra. To mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, ponieważ na dzisiaj to już koniec. Trzymajcie się cieplutko, widzimy, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia.